No i dobra, ruszamy. Oczywiście jadąc przez Równe, specjalnie jechaliśmy przez Równe, żeby spotkać się z Krzysztofem, z żołnierzem polskim, o którym też wtedy dość dużo opowiadałem.
Kiedy Rosjanie widzą, że w jednym budynku, jakimś mieszkalnym, jest 10 kart SIM w normalnym domu, to znaczy, że to jest zgrupowanie wojsk i tam leci rakietka.
Krzysztof się z nami spotkał, był już po cywilnemu, po godzinach pracy, nawet dziwnie wyglądał. Mi się tak, to osoba, która miała taką mentalność żołnierza w bardzo pozytywnym tego znaczeniu, czyli tak właśnie taka honorowa, taka metodyczna, taka zimna, bez emocji, taka, no taki żołnierz w 100%, nawet taki dowódca, powiem, nie żołnierz. I nawet dziwnie go było zobaczyć w ciuchach cywilnych, tak no, dla mnie jego obraz się jakby zrósł z tym mundurem, więc aż dziwnie było. No poszliśmy tam do knajpy, nawet dość długie siedzieliśmy, rozmawialiśmy i no co znowu opowieści, nowe opowieści, dużo bardziej przerażające opowieści, bo za pierwszym razem bardziej, to był początek naszej podróży, więc myśmy dużo Krzysztofa pytali, Boże, a jak to, jak ta wojna w ogóle, wygrywają, przegrywają, jak to, gdzie czołgi strzelają, tacy, no nie widzieliśmy. Teraz już jakby wiedząc, jaki ten wojny zarys, jaka jest cała geopolityka, to wszystko, to dużo takich opowieści jego prywatnych, bo kilka razy był na froncie, teraz on cały czas się stara i dobija ten front, żeby być tam na stałe, niestety go dalej nie dają, z przyczyn, których mówiłem w tamtych filmie, raczej uważam, że nie chcą, żeby <clears throat> jednak osoby z zagranicy brały czynny udział i ginęły ze względów PR-owych, więc on cały czas ma obiecywane, ale na ten front nie jedzie, więc dalej szkoli tych Ukraińców. No ale tak dużo takich <clears throat> osobistych historii, dość bolesnych, no bo padło pytanie i długo rozmawialiśmy o tym, czy ma kontakt, czy ma wiedzę, że osoby, które szkoli, później przeżywają, czy giną. Mówi, że no, ma tą wiedzę i to jest dość bolesne. Stara się z tymi żołnierzami nie zżywać, ale no bo to jest tak, że on jakiś tam czas szkoli ten narybek i ten narybek sobie wypływa na front, no i w dużej mierze już później nie wraca, tak? I on tam jakieś informacje ma, znaczy wiesz, się odzywają ci, którzy żyją, jak się przestają odzywać, no to wiadomo, był kilka razy na froncie, że opowiadał nam jedną akcję, tu nie będę może mówił szczegółów. Też dość, no był w środku samej walki, niechcąco się znalazł, bo tam gdzieś był w dowództwie, akurat Rosjanie zaatakowali, no opowieści takie ciężkie, więc pogadaliśmy sobie z Krzysztofem.